Witam ludzie kochane. Jezdem curik. Przed chwileczką brat mnie przywiózł ze szpitala. Więc ja wam opowiem pokrótce, jak to było. Pojechałem, a że było zagrożenie życia. Zrobili koronografię. No i w czasie koronografii, w trakcie koronografii lekarz mówi, co jest, bo nie chciałem na te monitory patrzeć, żeby mnie nie rozpraszało. Mówi, to jest to, to jest to, tam jest gdzieś coś, jakieś coś zatkane, coś zmiażdżone. Postaramy się zrobić to wszystko tu i teraz. Ale proszę bardzo. No to i zaczęli operację poprzez tą koronografię. I tam, nie wiem, coś zmieniali co chwilę, jakiś balon taki, balon taki, coraz większy. No i w pewnym momencie lekarz przerwał i mówi, dalej nie ma sensu. Mówi tak, nie osiągnęliśmy tego, co chcieliśmy, ale przepchaliśmy panu układ na tyle, że będzie pan mógł chodzić, mniej się męczyć, mniej się dusić. I nie możemy dokończyć, bo pan jest za słaby, a serce jest tak schorowane i tak zniszczone, że pan nie wytrzyma tego. I cały czas proszę być w kontakcie. Jakby tylko coś się działo, to trzeba będzie zrobić to jeszcze operację na otwartym sercu, ale to będzie skomplikowana rzecz. Pana wiek i, i jest zniszczone, schorowane serce. No i tak to wyglądało. Później zawieźli mnie na salę i dobrze, że był człowiek łóżko obok. Taki sąsiad, współpacjent, no jak można to powiedzieć. No i ja już tam siadłem na łóżku, a on mówi, panie Mirku, krew się leje. Ja nic nie czułem. Ja, ja patrzę na podłogę. Podłoga zalana, piżama zalana, pościel zalana. Ja nic nie czuję, a w ręku, że tak pokażę, nie ma się czym chwalić, tylko chciałbym was ostrzec. A w ręku pękła tętnica i ciurkiem leciała krew. Jeżeli ktoś by miał kiedyś koronografię, na pewno ostrzegam was, że proszę uważać, bo może pęknąć tętnica. Tak może się zdarzyć. Nie jest to normalna rzecz, ale może i tak być. I właśnie zaczęło mi ciurkiem lecieć.
I pobiegł ten pan po pielęgniarkę, bo nie, na tym oddziale same pielęgniarki nie wiedzą, dlaczego nie ma dzwonków alarmowych. To pobiegł po pielęgniarkę, przyszły i robiły, jakoś tamowały tą krew. Gdyby nie ten człowiek, ja bym się położył o niczym nie wiedząc i bym się wykrwawił leżąc. Także jak będziecie mieli, czy ktoś z rodziny będzie miał koronografię, powiedzcie, żeby współpacjent patrzył, obserwował, czy coś się nie dzieje. Bo tego nie czuć, że pękła tętnica. To tylko czuć, jak to leci na ciebie, tak jak mówię przed chwilą. Na piżamę, na pościel, na podłogę. Tak to nic nie dzieje. I jakby powiedzieć, no teraz pierwsze minuty powrotu do szpitala to są do was. Patrzyłem, co się dzieje tam w telefonie, bo tylko taką możliwość miałem. Tam żadnego dostępu do komputera. No i co podreperowali, podreperowali, to podreperowali. A słuchajcie, mogę tak mówić bełkocząc, bo nawet współpacjent, on mnie czasami nie rozumiał, czy pielęgniarki. Ja starałem się mówić, mówić, on nie rozumiał. Dobra, powtórzę jeszcze raz, jakbyście czegoś nie rozumieli. Dobra, i witam was serdecznie przede wszystkim. I działamy dalej, to znaczy ja działam dalej. Jesteś, jestem z wami, wy bądźcie ze mną też. Hej, trzymcie się ludzie kochane. Na razie, cześć.